Chodźcie ze mną na jarmark w Poznaniu i zjedzcie ze mną najlepsze pierogi świąteczne. No dzień dobry kochani, Vlogmas dzień piąty. Od rana pracka, ale tym razem z takim świątecznym, fajnym klimacikiem. Pasta jajeczna i choineczka, dla mnie to jest dosłownie idealne połączenie. Do pracki do śniadanka obejrzałem oczywiście nowy odcinek Andziaks. W ogóle patrzcie, jaki mam fajny komineczek. Po pracy zabrałem się na porządki i mówię, kurczę chłopie, masz takie fajne łóżko, weź je w końcu pościelaj. Potem zebrałem się szybko do Żabki, kupiłem mleko i takie moje słodkie rureczki kokosowe, bo zaraz miał wrócić Mikołaj.
Dzień dobry. Ja zmęczony, bo byłem w biurze.
Widać.
Widać.
Piję kawkę, szybki prysznic, bo przecież taki śmierdzący to nie wyjdę. Ogólnie muszę wam coś powiedzieć.
Bo w poniedziałek
W poniedziałek jadę do Warszawy na taki specjalny event, na który naprawdę mega się stresuję, ale mówię, no muszę jakoś wyglądać. Więc poszedłem do Julii, bo Julia zawsze zrobi fajną fryzurkę. Jako że mamy piątek, a Mikołaj chciał zostać w domu i oczywiście odpocząć trochę ode mnie, to poszedłem z psiapsi na taki specjalny świąteczny wyjście.
nie?
Tutaj oczywiście robiliśmy sobie outfit check, ale obok stały dziewczyny z UK i zaczął nas zaczepiać.
Gdzie?
Wow, outfit check, go girl! Idziemy na najlepsze pierogi teraz. Te vlogmasy muszą być z tymi pierogami. Ja wam przyrzekam, że dawno nie jadłem tak pysznych pierogów. Ja pamiętam, byłem na nich chyba jakiś miesiąc temu, jak to miejsce się otworzyło. I ja dosłownie każdemu zawsze zachwalam te pierogi, bo ja naprawdę czegoś lepszego jeszcze w życiu nie jadłem. Oni zrobili w ogóle jeszcze taką świąteczną edycję o pierogach o smaku drwala.
Byłem.
Szczerze, boję się tego, ale to może być w sumie dobre.
Dobre.
Kochani, to nie są małe pierogi, to jest porcja 8 dużych pierogów. One kosztowały 39 zł. Były jeszcze, uwaga, z ogórkiem kiszonym.
Ty?
Tyle, ile jest tam farszu, tyle wszystkiego, no ja dosłownie się rozpłynąłem i przyjdę chyba kolejny raz. Potem poszliśmy na piękny ryneczek, bo mówię, chcę spróbować grzanego winka. Patrzcie, w ogóle jaką promkę złapałem. 15 zł za wino grzane. Kochani, taste test. Bardzo dobre. Powiem wam, bardzo dobre i za 15 zł. I uważam, że to jest dobra cenka, tylko żebym się nie upił. Poznańskie rewiry. Bardzo ładnie. Nie no, tak szczerze, rynek w Poznaniu w tym roku wygląda przecudownie. Ta karuzela, knajpy, lodowisko, no to wszystko wygląda tak bajecznie. Ale jestem mega ciekawy, co mnie czeka na jarmarku w Warszawie. Ani szybciutko kalendarz adwentowy. Kinderek, dzisiaj dzień piąty. Piąteczkę mamy dzisiaj tu. Czuję, że to chyba raczej będzie coś mini. Tutaj mamy takiego szokobonsa. Teraz do Zole. Uwaga, piąteczka, kochani. O, piąteczka jest tu. Dzisiaj mamy coś większego. Uwaga. Lizaczek. Powiem wam, ten zozol na razie trochę nie wypał. Ostatni kalendarz. Tutaj jest w ogóle najpiękniejszy, bo taki herbatkowy. Dzień piąty tutaj Peach Black Tea. O, ta pięknie pachnie też. O, jestem czerwoną od wina. Tyle na dzisiaj, zostawcie obserwację. A my co? Widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie. Pa!